Parlamentarzysta z Warszawy. I będziemy dzisiaj przedstawiać Państwu informacje na temat projektu ustawy dotyczącego funkcjonowania spółek Skarbu Państwa, który to projekt, no właśnie, oddaję głos pani posłance Cwalinie Śliwowskiej.
Drodzy Państwo, liczba spółek kontrolowanych przez państwo w Polsce należy do jednych z najwyższych w grupie państw OECD. W tej samej grupie większą liczbą spółek Skarbu Państwa zarządza tylko rząd węgierski. Czy to dobrze, czy nie? Na ten temat możemy oczywiście dyskutować, możemy się spierać, ale zanim taką debatę podejmiemy, ważne jest wprowadzenie przejrzystych i jasnych standardów opartych o profesjonalizm i gospodarność w zarządzaniu spółkami Skarbu Państwa. PiS zrobił wiele złego, żeby zdyskredytować samą ideę zarządzania publicznym majątkiem. Poprzez to, że w radach nadzorczych i zarządach spółek Skarbu Państwa zasiadali partyjni nominaci, często to byli obecni lub byli posłowie, politycy oraz ich rodziny, oraz przez to, że PiS wymagał od swoich nominatów partyjnych finansowania partii politycznej PiS, doszliśmy do pewnego rodzaju absurdu, gdzie nie dobro, nie majątek publiczny, nasze dobro wspólne liczyło się bardziej, tylko interesy poszczególnych osób powiązanych z partią PiS. Co więcej, same kadry pozostawiają wiele do życzenia. Jak Państwo zapewne wiedzą, w ostatnich dniach obserwujemy szeroko rozlewającą się aferę związaną z uczelnią Collegium Humanum, taką kuźnią kadr PiSu. Poprzez takie działania w spółkach Skarbu Państwa zasiadali ludzie w zarządach, w radach nadzorczych, którzy zdobyli uprawnienia drogą nie do końca przejrzystą. Uczelnia Collegium Humanum oferowała szybką karierę naukową oraz zdobycie dyplomów MBA uprawniających właśnie do zarządzania publicznym majątkiem. Koalicja 15 października nie może wejść w buty PiSu. Nie może iść tą samą drogą. Nie możemy stosować rozwiązań, które zostały wypracowane pod konkretne osoby, pod konkretne korzyści konkretnych osób. Musimy tę drogę zmienić. Musi być ona bardziej przejrzysta.
Niektóre rozwiązania wypracowane w tym zakresie przez PiS mogą się wydawać kuszące, ale naprawdę nie idźmy tą drogą. Zadbajmy o to, aby nasz majątek, majątek wszystkich Polaków był zarządzany w sposób przejrzysty, uczciwy, fachowy i gospodarny. Jako Polska 2050 Szymona Hołowni już w kampanii parlamentarnej w swoim programie pokazywaliśmy konkretne rozwiązania mające na celu uzdrowienie służby publicznej i zmianę sytuacji w spółkach Skarbu Państwa. Dzisiaj kładziemy na stole projekt ustawy, który te rozwiązania zawiera. Dotrzymaliśmy terminu, zapowiadaliśmy, że do końca lutego złożymy taki projekt i dziś kładziemy go na stole. Konkretne rozwiązania, przede wszystkim fachowość, przede wszystkim przejrzystość i z takim projektem dzisiaj do Państwa występujemy, a bliżej o szczegółach tego projektu opowie przewodniczący Michał Kobosko.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, tak jak powiedziała pani posłanka, dotrzymaliśmy słowa, mówiliśmy, że do końca lutego ten projekt będzie przygotowany i rzeczywiście wykorzystaliśmy, powiedziałbym, ten czas do ostatniej godziny, bo jeszcze wczoraj konsultowaliśmy ostatnie zapisy projektu ze środowiskami profesjonalnymi, z ekspertami od zarządzania, z ekspertami, którzy od lat śledzą sytuację w spółkach Skarbu Państwa, bo to nie jest tak, że to jest pierwsze podejście do rozwiązania problemu, który mamy. Trzeba sobie szczerze powiedzieć, że przez 35 lat polskiej wolności nigdy nie było idealnie, jeżeli chodzi o zarządzanie spółkami Skarbu Państwa. No ale ostatnie 8 lat to już jest, powiedziałbym, czas raka toczącego sektor spółek Skarbu Państwa. To jest faktyczna prywatyzacja bez prywatyzacji, czyli takie traktowanie przez partię władzy, przez Prawo i Sprawiedliwość spółek Skarbu Państwa, jakby były prywatną własnością tej partii politycznej i służyły do zatrudniania osób, które nie mają wprawdzie kompetencji, nie mają doświadczenia, nie mają wiedzy merytorycznej, ale są w jakiś sposób bliskie partii władzy. I z tym trzeba dzisiaj skończyć. Nowa koalicja, koalicja z naszym udziałem, koalicja 15 października, nie może wchodzić w buty i nie może powtarzać tego, co robił PiS. To był jeden z elementów, o których, tak jak przypomniała pani posłanka, mówiliśmy w naszej kampanii przed wyborami 15 października, ale mówimy o tym zdecydowanie dłużej. My już w 2022 roku na Forum Ekonomicznym w Karpaczu przedstawialiśmy założenia rozwiązań, które mają uzdrowić sytuację w Skarbie Państwa, w spółkach Skarbu Państwa. Mówiliśmy, już wtedy mieliśmy przygotowane założenia. Widzieliśmy, że z roku na rok jest coraz gorzej. PiS miał 8 lat by zająć się tym, by spółki Skarbu Państwa były zarządzane w sposób bardziej profesjonalny, zrobił rzecz dokładnie odwrotną. Poszedł w dokładnie innym kierunku i dzisiaj, kiedy trwa realnie okres sprzątania bałaganu, którego PiS narobił w spółkach Skarbu Państwa, musimy wypracować rozwiązania długoterminowe, rozwiązania trwałe, rozwiązania, które poprawią sprawę czy zmienią sposób funkcjonowania spółek Skarbu Państwa. Tak jak powiedziała pani posłanka, u nas ten sektor państwowy jest jednym z największych, jeśli chodzi o kraje OECD. To jest sektor, który skupia firmy o strategicznym znaczeniu dla państwa, co jest szczególnie ważne w dzisiejszym okresie, w dzisiejszej geopolityce, w okresie zagrożenia wojennego, bo tak to trzeba nazywać. Więc tym ważniejsze jest, by w spółkach Skarbu Państwa rzeczywiście byli profesjonaliści, a nie nominaci partyjni, którzy zajmują się wszystkim, tylko nie zarządzaniem, bo też nie mają na ten temat ani wiedzy, ani kompetencji, ani żadnego doświadczenia. Drodzy Państwo, przechodząc do konkretów, projekt, który już jest gotowy, został złożony, który trafił już do klubów parlamentarnych i który będziemy teraz konsultowali, omawiali już w gronie koalicjantów, bo dotąd był on omawiany przez ekspertów i przez członków Klubu Parlamentarnego Polski 2050 Trzeciej Drogi, dotyka tak wrażliwych miejsc jak kształt, tworzenie, konstruowanie rad nadzorczych spółek Skarbu Państwa. I tutaj uprzedzaliśmy już o tym i podtrzymujemy w naszym projekcie ideę zmniejszenia liczebności członków skład nadzorczych spółek z udziałem Skarbu Państwa do maksymalnie 7 osób, 7 członków rad nadzorczych, w tym 3 członków niezależnych. Członkowie niezależni będą powoływani, uwaga, przez nową instytucję, którą tworzy nasz projekt, Komitet Dobrego Zarządzania, po spełnieniu bardzo restrykcyjnych wymogów dotyczących ich fachowości i apolityczności. Wykluczamy bowiem ze składu rad nadzorczych członków partii politycznych, osoby pełniące funkcje publiczne w ciągu ostatnich 5 lat, tych, którzy pracowali czy świadczyli usługi na rzecz partii politycznych. Zamykamy po drugie istniejące furtki do łączenia zatrudnienia na wysokich stanowiskach w administracji, czy to administracji centralnej, czy administracji samorządowej. Wykluczamy łączenie takich stanowisk z zasiadaniem w radach nadzorczych spółek z udziałem Skarbu Państwa. Wspomniałem już o Komitecie Dobrego Zarządzania. To instytucja, która w naszym projekcie będzie powoływana na okres pięcioletniej kadencji, do której kandydatów będą mogły zgłaszać z jednej strony reprezentatywne organizacje związkowe, związki zawodowe, Z drugiej strony organizacje pracodawców, z trzeciej strony rektorzy wyższych uczelni. Pozytywna opinia tego komitetu, Komitetu Dobrego Zarządzania, będzie wymagana dla wszystkich nominacji przedstawicieli Skarbu Państwa do rad nadzorczych spółek. Komitet będzie także powoływać członków niezależnych w radach jednoosobowych spółek Skarbu Państwa. Będzie też zatwierdzał regulaminy postępowań kwalifikacyjnych do zarządów spółek z udziałem Skarbu Państwa. Uważamy, że Komitet Dobrego Zarządzania powinien być tym ciałem, które będzie wyznaczało standardy, wskazywało dobre praktyki w zakresie zarządzania spółkami państwowymi. Czwarty punkt naszego projektu, jeden z tych najważniejszych, dotyczy wprowadzenia pełnej jawności wynagrodzeń członków rad nadzorczych i nie tylko rad nadzorczych, ale i zarządów spółek z udziałem Skarbu Państwa. Te wynagrodzenia będą podlegały publikacji co miesiąc w powszechnie dostępnym rejestrze. Nie będzie już zatem takiej konieczności, jaka jest jeszcze w dniu dzisiejszym, że trzeba w sądach walczyć o to, by uzyskać informacje o poziomie wynagrodzeń w spółkach. I ostatni punkt, ale jakże ważny, szczególnie w kontekście działań Prawa i Sprawiedliwości, szczególnie przed ostatnią kampanią wyborczą, ale to nie dotyczy tylko, rzecz jasna, tej partii. Chcemy zakazać partiom i komitetom wyborczym przyjmowania wpłat od osób, które pełnią funkcje w radach nadzorczych i zarządach spółek z udziałem Skarbu Państwa. Chcemy, mówiąc w skrócie, ukrócić korupcję polityczną, która dzisiaj funkcjonuje, którą PiS za swoich rządów rozwinął w sposób niezwykły, bo takie właśnie było wrażenie, że chcesz mieć posadę w spółce Skarbu Państwa, wysoką posadę, musisz odpalać co miesiąc część pieniędzy dla partii, która cię powołała. To element absolutnie chorego układu i systemu, który stworzył PiS i który w naszym projekcie chcemy ukrócić i zakończyć. Panie Przewodniczący.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, i to jest właśnie ten moment, w którym realizujemy jedno ze zobowiązań, które położyliśmy na stole przed Polkami i Polakami. Zresztą oczekiwanie społeczne dzisiaj jest takie, że spółki Skarbu Państwa należy odpolitycznić. Ten projekt uchwały, który już dzisiaj złożyliśmy do laski marszałkowskiej, jest projektem, który przywraca profesjonalizm, przyzwoitość i przejrzystość w zarządzaniu spółkami Skarbu Państwa. Oczywiście robimy to bez hipokryzji i dzisiaj nie obiecujemy tego, że do spółek nie trafią ludzie, którzy są profesjonalistami, I mają zaufanie poszczególnych ministrów, bo przecież to ci ministrowie odpowiadają za to, w jaki sposób realizowana jest polityka. Natomiast to, co jest ważne w tym projekcie i co on realizuje, to odpartyjnienie, sprofesjonalizowanie, wprowadzenie przejrzystych zasad naboru członków organów i upublicznienie informacji finansowych, które w istotny sposób pokazują, jak te spółki, w jaki sposób one są zarządzane i konstruowane. Przedstawiając ten projekt ustawy, zapraszamy wszystkich do dyskusji na temat tego projektu. Jesteśmy na tę dyskusję otwartą. Chcę także poinformować, że zgodnie z naszym zobowiązaniem i też wcześniejszą zapowiedzią, ten projekt trafił już do naszych koalicjantów, do wszystkich klubów parlamentarnych wchodzących w skład koalicji 15 października. Także te kluby będą mogły również zapoznać się z tymi przepisami i będziemy mogli przystąpić do pracy. Spółki Skarbu Państwa powinny pracować na rzecz obywateli, a nie na rzecz partyjnych nominatów, tak jak to miało miejsce do tej pory. Ten projekt ustawy jest milowym krokiem do tego, aby rzeczywiście tak się stało, że majątek publiczny będzie służył wszystkim obywatelom, a nie tylko partyjnej wierchuszce, która korzystała z niego przez lata, psując te spółki, powodując utratę wartości i inflację zaufania wobec także tych spółek w przestrzeni publicznej. Czy mamy pytania dotyczące tego projektu?
Tak, mamy. Macie wrażenie, że to trochę już za późno z tym projektem, bo czy to tsunami, jeżeli chodzi o władzę spółek Skarbu Państwa, już przeszło, już swoimi ludźmi, mówię o koalicji ogólnie, obsadziliście trochę spółek, więc czy nie jest za późno?
No nie, panie redaktorze, mówimy, ja jeszcze raz powtórzę to, co przed chwilą powiedziałem, mówimy o uregulowaniu na lata sytuacji, która do tej pory nie była uregulowana w sposób właściwy. Dziś, bo pan, jak rozumiem, do tego nawiązuje, mamy okres, mamy przejściowy, krótki czas gaszenia pożarów w spółkach Skarbu Państwa. Było dla nas oczywiste, że w spółkach Skarbu Państwa, że nie mogą nimi zarządzać i na poziomie rad nadzorczych, i na poziomie zarządów osoby, które są ze wskazania politycznego, to po pierwsze, po drugie nie mają żadnych kompetencji, nie wiedzą, jak zarządzać tymi firmami. Za czasów PiS-u panowała, przypomnę, też karuzela stanowisk. Ludzie nie sprawdzali się na jednym stanowisku w jednej firmie, za karę byli przesuwani do innej firmy, na inne stanowisko, by tam także się nie sprawdzić.
Ale teraz dzieje się to samo.
I
Na przykładem jest Dziambor na przykład, który też dostał posadę, no przecież nie dlatego, że jest świetnym wychowawcą.
panie redaktorze, pan odnosi się do konkretnej sytuacji, nie trudno tę sytuację komentować. Pan Dziambor nie był w żaden sposób rekomendowany przez Polskę 2050.
Ja mówię o tym, że dziś przedstawiając ten projekt, wychodzimy jako pierwsi z pomysłem uregulowania na długi czas, nie wiem czy na zawsze, nie ma czegoś takiego jak zawsze w polityce, ale podniesienia jakości funkcjonowania firm państwowych.
Już po tym, jak obsadzicie swoimi ludźmi te spółki.
Panie redaktorze, może ja też dopowiem, ponieważ oczywiście ten projekt ustawy wchodzi w pewien stan zastany. No chyba nikt nie oczekiwał od koalicji 15 października, że pozwoli kolejne miesiące rządzić nominatom, którzy psuli sytuację spółek.
Może trzeba było konkursy rozpisać.
Decyzje trzeba było podjąć i one zostały podjęte. Natomiast przepisy przejściowe zawarte w naszym projekcie zmuszają do tego, żeby te nowe uregulowania wpłynęły na sytuację w spółkach. To znaczy będzie na przykład, tu jest taki znakomity pomysł powołania członków niezależnych do rad nadzorczych, którzy de facto gwarantują wysoką jakość zarządzania i przejrzystość tego zarządzania. I w ciągu kilku miesięcy po przyjęciu tego projektu ustawy, w co głęboko wierzymy, że tak się stanie, w ciągu czasu określonego w przepisie przejściowym będzie obowiązek wdrożenia tych rozwiązań.
Czyli ponownej weryfikacji tych ludzi?
I tak się dzieje w przypadku każdego przepisu, który wpływa na tego typu sytuacje. Spółki Skarbu Państwa są poważnym aktywem państwowym. W związku z tym tworzenie rozwiązań ad hoc, które nie są wydyskutowane, nie przysłuży się z pewnością ich sytuacji, do polepszenia ich sytuacji.
Czy jak wasza ustawa wejdzie w życie, to ponownie przeprowadzicie te wszystkie konkursy, czy to już jest na przyszłość, na kolejną kadencję?
Natomiast to, co... Nie, nie. Jest okres przejściowy, który będzie wymagał dostosowania. Na przykład dzisiaj nie ma takiej instytucji jak członek niezależny w Radzie Nadzorczej, który jest gwarantem tylko dlatego, że jest niezależny od, nie wiem, ministerstwa, jest dobrany przez Komitet Dobrego Zarządzania. Taki członek niezależny będzie wpływał na podniesienie poziomu już tylko dlatego będzie to gwarantowała jego niezależność. To, że nie jest powiązany w żaden sposób, jest dobierany w przejrzystej, transparentnej procedurze. I oczywiście to zajmie trochę czasu, natomiast przypomnę, że no jeszcze nawet nie minęło 100 dni od momentu, kiedy został powołany nowy rząd. W związku z tym no państwo też muszą zrozumieć, że te prace dotyczące ustalenia konkretnych przepisów, one muszą potrwać. To nie jest tak, że chcemy wrzutkami, tak jak to było do tej pory, regulować nasze państwo, bo to nie sprzyja poprawie jakości prawa. Chcemy, żeby to prawo było dobrze napisane, skonsultowane, przemyślane, przedyskutowane, dlatego też nasze zaproszenie do tej dyskusji nad tym projektem.
To ostatnie moje pytanie, to rozumiem, nie jest wydyskutowane na koalicji 15 października. Liderzy o tym nie rozmawiali, to jest na razie wasze wezwanie, żeby porozmawiać, tak?
No tak, deklarowaliśmy to W czasie kampanii wyborczej. Jest wspólna lista spraw, która w jasny sposób pokazuje, że to jest rzecz, którą trzeba uporządkować i realizując nasze zobowiązanie z kampanii, dzisiaj ten projekt złożyliśmy do laski marszałkowskiej.
To w takim razie czym różni się? Bo 2 tygodnie temu była identyczna zapowiedź, że będzie dyskusja wewnątrz koalicji w tej sprawie, a do końca lutego pokazanie projektu. Jak rozumiem, ta dyskusja wewnątrz koalicji przez te 2 tygodnie nie nastąpiła, a takie były zapowiedzi.
Panie redaktorze, zapowiedzi były takie, że do końca lutego przygotujemy projekt i przedstawimy go naszym partnerom z koalicji. Tak dokładnie brzmiała zapowiedź, którą kilka tygodni temu przedstawiliśmy opinii publicznej podczas konferencji prasowej i dzisiaj tę zapowiedź, tę obietnicę realizujemy. Myślę, że to jest naturalne, że projekty, które mają być wydyskutowane w ramach koalicji, muszą być w pierwszej kolejności przygotowane, wewnętrznie opracowane w sposób zapewniający ich wysoką jakość. To dokładnie się stało w ciągu ostatnich kilkunastu dni, kilku tygodni. No i dzisiaj, tak jak zapowiedzieliśmy, tak przedstawiamy naszym partnerom projekty tych przepisów.
Ja jeszcze może jedno zdanie, bo pan redaktor zapytał i użył takiego określenia, że robimy czystki, obsadzamy swoimi. Ja chcę bardzo jasno powiedzieć, oczekiwania naszych wyborców były takie, wyborców 15 października, że skończy się rozkradanie spółek Skarbu Państwa, że skończy się mianowanie ludzi z politycznego rozdania, że skończy się rozdawanie setek milionów, co już wiemy, złotych z fundacji założonych, zakładanych przez spółki Skarbu Państwa na prawo i lewo do krewnych i znajomych królika. I właśnie pytania, które dostawaliśmy w ostatnich tygodniach, to były, ale właściwie tak, dlaczego tak długo to trwa? Dlaczego ciągle pozwalacie osobom, które powinny mieć postawione zarzuty za działanie na szkodę swoich spółek, na to, by nadal zarządzali tymi firmami? Te zmiany w tej chwili następują, postępują, spółka po spółce. My ze swojej strony dbamy o to, żeby osoby, które mają naszą rekomendację do rad nadzorczych, były osobami, które mają konkretne kompetencje w konkretnych obszarach, w konkretnych sektorach. O takie osoby tylko i wyłącznie wchodzą w grę, ale nasz projekt jest projektem, jeszcze raz powtórzę, na lata. To nie jest projekt na teraz, na ratowanie sytuacji, którą zastaliśmy, tylko projekt na rozwiązanie konkretnego problemu i pokazanie wyborcom, bo to było ich oczekiwanie, że skończy się granda w spółkach Skarbu Państwa. To jest nasze założenie.
To ja zapytam, jak Polska 2050 ocenia moralnie, ale też pod względem kompetencji zatrudnienie Artura Dziambora, jak podało RMF FM w porcie Gdańsk. Czy to jest zatrudnienie merytoryczne, czy wynikające z nominacji politycznej? Pamiętamy, był to kandydat trzeciej drogi w wyborach.
Ja nie znam tej informacji, prawdę mówiąc, podanej przez RMF. Znam pana Okej, znam pana posła do niedawna Artura Dziambora.
Radio Z.
Wiem, że jest człowiekiem o szerokiej wiedzy i doświadczeniu, choć nie znam jego doświadczenia, jeżeli chodzi o branżę portową.
Anglistą chyba jest z wykształcenia.
Jest anglistą. Przyznam, że nie znam tego przypadku. Każdy przypadek jest analizowany indywidualnie. Przyjrzę się też tej sytuacji, tej nominacji. Jeszcze raz powtórzę, w przypadku Polski 2050 do spółek trafiają te osoby, które mają konkretne i wykształcenie, ale przede wszystkim doświadczenie, które pracowały w danym sektorze albo mają szeroką wiedzę sektorową. Takich kandydatów my rekomendujemy.
Myślę, że to jest dobry trop, o którym mówił pan przewodniczący, czyli zawsze trzeba dojść do tego, kto rekomendował. Bo oczywiście jesteśmy częścią koalicji 15 października, no ale tych partnerów w koalicji jest czwórka i tych partnerów w koalicji jest czwórka.
No ale akurat mówimy o trzeciej drodze.
Jeżeli pan redaktor chciałby ustalić, co stało za rekomendacją tej czy innej osoby, to zawsze warto sięgnąć do tej formacji, która rekomendowała taką czy inną osobę. W tej sprawie mogę powiedzieć bardzo wyraźnie, że to nie Polska 2050 tę osobę rekomendowała. Jak pan przewodniczący Kobosko już zdążył tutaj zauważyć i podkreślić z całą mocą, jeżeli Polska 2050 rekomenduje osobę na jakiekolwiek stanowisko, to ona posiada kompetencje i tutaj nie ma żadnego problemu, żeby te kompetencje wykazać. Zresztą państwo już mieli okazję, co prawda niewiele razy, ale te 2 czy 3 razy państwo mieli okazję sprawdzić kompetencje i one okazały się bardzo wysokie. Także odsyłamy do naszych partnerów koalicyjnych,
Rozumiem, do PSL-u.
którzy w tej sprawie, odsyłamy do naszych partnerów koalicyjnych, którzy w tej sprawie powinni zabrać głos, jeżeli jest taka potrzeba. Pan redaktor może zwrócić się czy do Polskiego Stronnictwa Ludowego, czy do Lewicy, czy do Koalicji Obywatelskiej, bo to jest dobry adres w stosunku do tych osób, za które te formacje odpowiadają. Dziękuję bardzo.
Chciałam jeszcze Państwa zapytać o to, jak Państwo skomentują to, że za rządów Zjednoczonej Prawicy CBA podsłuchiwało i nagrywało rozmowy telefoniczne z byłym prezesem Orlenu Danielem Obajtkiem i tam dość krytyczne i obraźliwe słowa właściwie padały wobec Jacka Sasina, że trzeba zrobić tak, żeby go tutaj trzy kropki po sprawie, żeby tymi informacjami, żeby go krew zalała, żeby nie miał punktów zaczepienia do mojej osoby, czyli do osoby Daniela Obajtka. Jak Państwo w takim razie skomentują całą wojnę między panem Sasinem a panem Obajtkiem?
No, to proszę bardzo.
Drodzy Państwo, ale my przecież wiemy dobrze, że nasi poprzednicy funkcjonowali czasami jak organizacja, przepraszam, ale quasi-mafijna. Muszę użyć takiego określenia. Tam były różne gangi, różne części gangów, które prowadziły ze sobą nieustające wojny podjazdowe. Ja pamiętam, że był taki moment, że duża część obozu prawicy, czyli PiS-u, zajmowała się polowaniem na pana Obajtka. I nie jestem jedną z ostatnich osób, które by broniły pana Obajtka. Myślę, że jeszcze wiele usłyszymy o efektach jego działania, przede wszystkim o rozliczeniu tego, co pan Obajtek robił w grupie Orlenu.
Natomiast oni tak funkcjonowali. No, słyszeliśmy o tej liście strachu w PiSie, kogo to podsłuchiwano, kogo to panowie Wąsik i Kamiński podsłuchiwali. Wiadomo, jak jest w organizacjach mafijnych. Najmniej zaufania ma się do członków własnej organizacji. Dużo mniej niż do świata zewnętrznego, więc mnie osobiście ta informacja w żadnym stopniu nie zaskoczyła, bo to był dokładnie model funkcjonowania Prawa i Sprawiedliwości i służb specjalnych, którymi ta partia zarządzała.
Tam jeszcze był taki wątek dotyczący płynu do dezynfekcji, który wówczas Orlen kupował czy tam za 15 zł i tak dalej. Więc jak to de facto Daniel Obajtek postanowił wykorzystać pandemię do budowy wizerunku firmy i do też wzmocnienia pozycji.
Znaczy, pani redaktor, to ten wątek płynu do dezynfekcji, który pojawił się w tych stenogramach, jest porażający. Ja przypomnę, że to był czas, w którym codziennie umierały Polki, umierali Polacy, ponieważ nie było wystarczającej ochrony przed tą zarazą, która wtedy miała miejsce. Ludzie desperacko szukali środków dezynfekujących, szukali ich także na stacjach Orlenu, gdzie były wywieszane kartki płynu brak. I dzisiaj wiemy, że ten płyn zostałby dostarczony na stację i być może ocaliłby życie wielu ludziom. Natomiast ten płyn zamiast trafić na stację, on był ładowany tysiącami na tiry i wysyłany za granicę. I to jest przykład nie tylko działalności absolutnie oderwanej od potrzeb obywateli, czym charakteryzowała się poprzednia władza, ale w mojej ocenie to jest sytuacja do oceny przez prokuraturę pod kątem narażenia zdrowia i życia społeczeństwa, bo tego typu działanie, gdzie jest dostępny płyn dezynfekujący, który może ochronić zdrowie i życie człowieka, a jest on wysyłany za granicę, no jest jasnym dowodem na to, że tu nie chodziło o interes publiczny, tylko interes polityczny pana prezydenta Dudy i całego tego ugrupowania, które wtedy rządziło. Mam nadzieję, że prokuratura, a także inne służby będą z całą stanowczością, z całą mocą ścigać te osoby, bo to nie jest tylko nieprzyzwoite, to nie jest tylko porażające, ale w mojej ocenie to też jest przestępstwo przeciwko bezpieczeństwu publicznemu.